Palisz papierosy? Męczy cię wchodzenie po schodach? Łatwo dostajesz zadyszki? Z twoimi płucami może się dziać coś złego. Sprawdź co. dwudziestego siódmego czerwca Polski Dzień Spirometrii. Wystarczy jedno dmuchnięcie. Panie doktorze, jak się to robi?
To bardzo proste badanie. Wystarczy nabrać dużo powietrza i z całej siły intensywnie wypuścić.
To może ja to teraz zrobię?
Bardzo proszę. Trzeba zamknąć nosek, żeby nie uciekło przez górne drogi oddechowe.
Aha.
Głównie skupiamy się na tym, żeby zrobić poprawne badanie. Niezależnie od spirometru, technika jest najważniejsza. Nabieramy dużo powietrza, obejmujemy ustnik ustami i ząbkami i wydmuchujemy przed siebie. Odpowiednio długo. Bardzo proszę. Nabieramy i dmuchamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dziękuję bardzo. W ten sposób, no i co?
No i co?
Zdejmujemy klipsik. Okazuje się, że powietrze bez problemu przez układ oddechowy pana Artura przepłynęło. W związku z tym nie ma tam oporów, które mogłyby świadczyć o tym, że jest skurcz oskrzeli, że jest obrzęk błony śluzowej, że jest problem. Yy, oby tak każdy uczestnik dnia spirometrii miał prawidłową spirometrię. Yy, To proste badanie, zachęcamy dwudziestego siódmego czerwca do dmuchnięcia w spirometr. To może uratować Państwu życie, jeżeli macie P O H P, czyli przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Jeżeli mamy astmę, to urządzenie również wykryje niestabilną postać choroby, bo u podstawy astmy oskrzelowej leży skurcz oskrzeli, obrzęk błony śluzowej. Ten aparat jest w stanie to wykryć. Także zachęcamy wszystkich Państwa do aktywnego uczestniczenia w Polskim Dniu Spirometrii dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące trzynastego roku.
Wystarczy raz dmuchnąć.